Dlaczego Bóg chce, żebyś żył? Jeśli zmagasz się ze znalezieniem sensu w swoim życiu, czujesz się zagubiony lub samotny, zachęcam cię, abyś zwrócił się do Boga. On czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Bóg cię kocha i chce, abyś prowadził pełne i sensowne życie. On ma dla ciebie cel i chce, żebyś go odkrył. Bóg chce, żebyś żył. Aby kochać i być kochanym, aby doświadczyć Jego łaski i miłosierdzia, aby coś zmienić na świecie, aby wzrastać na Jego podobieństwo, aby dzielić się swoją miłością z innymi, aby poznać Jego pokój i radość, aby mieć życie wieczne. Amen.